Dzień dobry, dzień dobry w odniesieniu do tego, co wrzuciłem na społeczność War Thundera, czyli problem z T-54 i sami czwartymi na czwartych erach niemieckich. Rzeczywiście da radę zniszczyć T-54, jak i ISA czwartego, jednak na to składa się trochę czynników, takich jak szczęście, ułożenie pojazdu, jaka pozycja, jaki kąt, czy to boczne, czy to przednie, i jak się sklei na przykład z nami, również ma pewne znaczenie, gdzie strzelić. Oczywiście to jest bitwa wykonana na podstawowych pociskach, tych pierwszych. Wczoraj dosiadłem, pograłem, losowało, cieszyło mnie to niezmiernie. No i tutaj, słuchajcie, 3 T-54 z czwartej ZSU zostały przeze mnie zniszczone. A jak to się stało? Ano stało się to tak, że jedno zniszczone zostało od boku, drugie zostało zniszczone przez to, że no najprościej mówiąc przykleił się do mnie i znalazłem punkt, w który można niszczyć T-54 tylko i wyłącznie jak się z nami sklei, bo z daleka nie idzie tego zrobić, chyba że szczęście, czyli strzał we włas. Co następnie? Oczywiście drugi raz nagrywam filmik, bo pierwszym razem powiedziałem wszystko dokładnie, ale niestety Camtasia nie widzi dźwięku tego, co mówię w programie, a odtwarzacz Windows Media Player słyszę swój głos, także nie wiem, o co chodzi. Mam nadzieję, że teraz się to dobrze nagra. No i co? Tutaj mamy bota, to nie będziemy tutaj na to patrzeć. I tak, łut szczęścia, to znaczy dlaczego? Dlatego, że strzelałem wiele razy, no kilkanaście razy do ISA czwartego w przednią płytę, czyli we włas kierowcy tam. No i nie przebijałem się, a dzisiaj złożył się taki czynnik jak wysokość. Gość był ode mnie niżej? Już teraz nie pamiętam, czy był wyżej. Zaraz zobaczymy. No i rzeczywiście da się niszczyć, tylko to nie jest tak, jak sobie ludzie piszą, a bez problemu, a tamtego. Jak wyjadą na wprost nas takie pojazdy i dystans powiedzmy 400, 600, 800 metrów, no to już jest problem, bo nie wstrzelimy się w dany punkt. I mówię szczęście, bardzo dużo szczęścia tu miałem i to tylko dlatego właśnie tutaj zrobiłem taki wynik, a nie inny. 7 graczy, 5 zniszczyłem.
I zaraz tutaj będzie akcja jedna. No właśnie, ten celownik jest dupowaty. Widać. Lufa uszkodzona oczywiście. Cofam się. No i tutaj będzie pierwszy frag. No wyjeżdżać, wyjeżdżać. Tam nie trafiłem. Łebka. I tutaj będzie bodajże... Co tu będzie? Is, tak? Czy nie is? Nie, to coś było nie tak. Ale moment, moment. I tutaj przede mną jest IS czwarty. Zobaczcie. Pyk. Zniszczony. Właśnie to było jedno ze szczęść. T-54 w bok wieży. Nie zniszczył mnie. No i tutaj wyjeżdżają dwie T-54 na naszego. I teraz spójrzcie. Nic we włas specjalnie. Nic się nie stało. Ja również nic. Tutaj mu strzeliłem, coś uszkodziłem. Nie, czy za pierwszym razem chyba coś mu uszkodziłem. I on teraz nie mógł tutaj zrobić. I teraz tak, tam jest drugi gość, o tutaj. Dlatego, o, i ten nie mógł strzelać, dlatego zająłem się tamtym. Zaraz będzie to widać. No niestety w tył wieży nic nie działa, nic się nie stało. I teraz możemy zobaczyć, zobaczcie, gdzie celuję do tego gościa. O, znowu nie zniszczył. Zobaczcie, włas, włas, włas. Pyk. T-54 jest rozbite. Z takiej odległości we włas można śmiało celować, strzelać i daje to pożądany efekt. I teraz czekamy następnie. Chwila rozejrzenia się. Tu się chyba naprawiałem. No i kolejny frag będzie też szczęściem, ponieważ zajął się gość tygrysem drugim i tutaj mamy boczne trafienie. Pyk. Nie ma gościa. No i co? Został nam jeszcze ktoś. Co to było?
Coś tu było. No i zobaczcie, no tutaj nie jest to proste naprawdę i narzekać można jak najbardziej, bo naprawdę kolejne boczne trafienie, proszę bardzo, bo naprawdę jest problem na czwartych erach z Niemcami i tylko i wyłącznie ratuje nas szczęście, dobry układ, dobre, tak jak mówiłem, sytuacje, żeby wykorzystać. No ale niestety nieraz tych sytuacji nie widać albo nie mamy ich i wtedy już jest dupa. Wczoraj kilka bitew pierwszych rozegrałem, to ruskie po prostu wygrywali tak, że tracili jeden czołg, Niemcy tracili wszystkie czołgi. Ktoś może powiedzieć, a bo Niemcami trzeba umieć grać. No, jest to też w pewien sposób prawda. Jednak no, ruskimi widać nie trzeba umieć grać, tylko wystarczy chronić bok. Nie można jechać, stanąć na środku jako bunkier, stanąć i przyjmować hity od niemieckich pojazdów, czy to w T-54, czy w IS-4, więc też głupio jest pisać komuś, że trzeba myśleć, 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 no bo jeśli nam wyjedzie takie T-54 czy IS lub 2, no to co nam myślenie da? Nic. Nie uciekniemy, ani nic nie zrobimy. No i tutaj ZSU i całe zwieńczenie takiego fajnego meczu zawsze kończy się u mnie jednym, czyli zaraz zobaczycie czym. I to za każdym razem tak mam, bez odwołania dosłownie. Za każdym razem. O właśnie, słychać? Słychać. No i właśnie. O i tu pojechałem pancerem 4. No i dupa. Skończyła się bitwa, także dzięki bardzo. Na razie.